Historia Kickera. Kicker, podobnie jak Optus, był przeznaczony do poznania i opanowania w pełni wszystkich sztuk walki w niesamowitych rękawicach. Optus również mógł się teleportować przy pomocy tych rękawic. Kicker dostał te rękawice z przekazywania z pokolenia na pokolenie. Nikt prócz Optusa i Kickera, syna Optusa, nie otrzymał pełnej mocy z niesamowitych rękawic. Jakiś czas po śmierci Optusa Kicker znalazł te rękawice. Dały mu moc, której jeszcze nie znał. I tak zaczęła się przygoda z kung fu i innymi sztukami walki pierwszego mistrza perswazji i rozsądku. Kicker słyszał o nim i o legendarnych, niesamowitych rękawicach od Optusa. Któregoś dnia Kicker, ćwicząc wszystkie nabyte sztuki walki, objawił mu się duch pierwszego mistrza perswazji i rozsądku. Przekazał mu to samo, co Optusowi kilka lat wcześniej oraz wytłumaczył zasady działania niesamowitych rękawic. Po czym zniknął. Kicker po opanowaniu wszystkich sztuk walki zrozumiał, że są tacy, którzy będą próbowali wykraść te rękawice i użyć w złym celu, co spowodowało, że Kicker próbował zniszczyć niesamowite rękawice, więc spisał swój testament, w którym napisał o próbie zniszczenia niesamowitych rękawic, aby nie trafiły po nim w niepowołane ręce. Wsadził kartkę do jednej z niesamowitych rękawic. Próbując zniszczyć rękawice, te się teleportowały. Kicker myślał, że udało mu się je zniszczyć. Nie wiedział jednak, że jeszcze w tym samym pokoleniu znajdzie je Kao. Kicker był przekonany, że niesamowite rękawice zostały zniszczone. Odcinek 45. Sztuki walki kontra kłusownik. Część druga. Cześć, witajcie, jestem Pawlinson96, a to jest kolejny odcinek z serii Świat Kangurka Kao. Jest to odcinek 45, ostatni z Kangurka Kao rundy drugiej. W tym odcinku pokonamy kłusownika. Poprzednio Kangurek pokonał kłusownika jeszcze pod koniec pierwszego sezonu i ten kłusownik zwiał. Ale wrócił. Wrócił i nie tylko z lepszą bronią, ale również ze wspólnikami dodatkowymi. Szaman, ten to jest oczywiście maszynista, ośmiornica, pirat. No pirat to raczej nie był wspólnikiem Huntera chyba, chociaż nie wiem. Znaczy nie, chyba to jest jeden z ludzi Huntera. Zresztą Pelikan mówił o tym, czy to jest jeden z ludzi Huntera chyba, czy nie. Tak więc chyba tam jest zawarty.
Jeden z pomocników Huntera, pirat, ukrył na mojej wyspie w wulkanie ogromny skarb.
Który oczywiście zdobyliśmy, żeby dostać się tutaj i tym samym móc kontynuować tutaj, a potem no, walczyć z kłusownikiem. Przeszliśmy wszystkie poziomy dodatkowe, tak więc oczywiście one tak naprawdę się liczą do 100% gry, więc trzeba je przejść, żeby przejść grę na 100%. No oraz wyzbierać wszystko na planszy. W ten oto sposób przeszedłem grę na 100%.
Jak widać. I możemy się zmierzyć z kłusownikiem. A więc wchodzimy.
Zatopiłeś mój wspaniały statek! Po raz kolejny zniweczyłeś moje plany. Nie daruję ci tego! Tym razem dostaniesz!
Możemy sobie stać pod barierką i nic nam nie grozi. To jest najbezpieczniejszy punkt na statku. Jak widać. On oczywiście rozwala sobie swój pokład, dlatego że skoro już ma całą ładownię zatopioną, no to pokład również warto rozwalić. I on w ogóle ma lawę. Chyba że to są efekty po prostu tej bomby, którą zrzuca. Zaraz, to jest ta sama bomba, którą mieliśmy na początku, w beczkach ukrytą. To jego bomby chyba są. No właśnie, gdy już kilka takich dziur się zrobi, 4 chyba, no to wtedy papuga zabiera ta. Fruwamy! Udało się! Spełnione marzenie! Teraz Kao może umrzeć spokojnie. No, bez przesady, jeszcze nie teraz. Jeszcze musi przetrwać dwa epizody. Znaczy, jeszcze jeden epizod musi przetrwać. No, dwa epizody. Ten epizod do końca i kolejny epizod, w którym jest tajemnica wulkanu. Tak więc jeszcze raczej, no cóż, poza ten świat jeszcze bym się nie spieszył na jego miejscu. No i tych dwóch pomostów już nie rozwala. Teraz on ląduje, opuszcza ten punkt i zaczyna strzelać, więc ja oczywiście co zrobię? I on oczywiście próbuje uciec tak naprawdę, więc strzelamy do niego, on też strzela do nas. Dobra, ostatnie mu zostało już. Możemy się przyjrzeć całej planszy, oczywiście, wiadomo, on próbuje uciec do Bosmana. Teraz zobaczcie, gdzie ten Bosman jest. Obstawimy wyjścia. Tutaj, to chyba ten sam, co siedział w Mrocznych Dokach. Widzicie go? Z tym gościem on chce uciec. Nie możemy mu na to pozwolić. Pozwoliliśmy mu w poprzednim sezonie i co? I zwiał. Dlatego strzelimy do niego.
Już zero ma żyć, ale jeszcze działa. No, ostatni cios. Tutaj zawsze się taka cutscenka pojawia.
A, pokonałeś mnie!
Stoi tam, a stamtąd przeleciał pocisk. Widzicie logikę tej gry? Ja tam czekam. Jacha odpłynę z Bosmanem. No a papuga zabiera oczywiście tę broń, bo w poprzednim odcinku, chociaż nie, też chyba została zabrana. Pokonany. No ale jeszcze więcej. Na wyspie. Dobra, oczywiście pewnie już dam scenkę, że pokonany. I napisy końcowe, i tak się kończy gra. Kłusownik wylądował na bezludnej wyspie, na której ma jedyne co do życia to ananasa jakiegoś chyba. No i jakieś tam palmy z daktylami pewnie, więc raczej z głodu nie umrze. No, z wody teoretycznie, jeśli by jadł te kokosy, to też raczej nie powinien umrzeć. Cóż, jak widać, to jest gra dla dzieci, więc wszystko dobrze się kończy. No, w sumie dla kłusownika nie do końca dobrze, ale go nie zabili, tylko dali na bezludną wyspę. No i tak się kończy ogólnie runda druga. Dzięki temu, że nagrałem już ten odcinek już i już to będzie ostatni, no, końcówka już maratonu, bo jednak myślałem, że maraton w połowie będzie przerwany, ale jednak nie. Jednak udało mi się znaleźć sposób, żeby nagrać kolejne odcinki. I w ten oto sposób dobiliśmy do końca. No i co teraz, skoro już to jest wszystko, że tak powiem, zrobione, znaczy nagrane. Jakby to skomentować, bo się zaraz napisy skończą, a ja jeszcze nie skończyłem. Po prostu wrócimy do Mrocznych Doków, gdy się skończą napisy. No i jesteśmy w Mrocznych Dokach. Możemy zapisać grę jeszcze raz. Zapiszę na samej górze. I gotowe. I mamy w ten oto sposób 100%, ale już po pokonaniu przeciwnika, też po pokonaniu bossa. Nie jest on wymagany, co prawda, do przejścia gry na 100%, ale cóż, daje połączenie fabularne. No i teraz możemy robić w tym mieście co chcemy. Oczywiście wiadomo, mamy sztuki walki, wszystkie opanowane. Jeśli chodzi o ten odcinek, w tym odcinku Kao nie opanował żadnych nowych sztuk walki. W tym odcinku jedynie co to zmierzył się z ostatecznym bossem, którym był właśnie kłusownik. Zostałem w jakimś nieruchomym miejscu, żeby po prostu jakby coś przecinało znów to, żeby po prostu nie było widać tego. Chociaż pewnie wcześniej było widać. No i co by tu powiedzieć?
Bardzo przyjemnie mi się grało w tę grę, pomimo czasami problemów technicznych oraz błędów. No ale cóż, zwłaszcza błąd z dubbingiem, to mi całkowicie nie pasowało, ponieważ bardzo się opóźniał dźwięk. Co zrobiłem, że działa dubbing podczas nagrywania? Znaczy, że działa mi dobrze dubbing podczas nagrywania. Teraz wam mogę przedstawić, ponieważ to już jest ostatni odcinek. Dobra, grę już możemy wyłączyć w takim razie, bo już to wszystko skończyliśmy w tej grze. Myślę, że mogę wyjść, ponieważ teraz nie nagrywam bezpośrednio gry, tylko ekran gry, tak więc mogę zamknąć. To tam pod spodem raczej nic takiego nie mam, jedyne co to mam oczywiście folder, w którym screen, w którym zapisałem sobie ustawienia mikrofonu, żeby wiedzieć, na jaką głośność ustawić i wszystko jak poustawiać. To nic istotnego dla was. No, ale no, a wcześniejszy, no, cóż, folder wcześniej oczywiście znajdują się gry i nie chcę wszystkich gier na razie pokazywać, bo potem będę pytać, czy będą te gry, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, no, zostaniemy w tym folderze. No a tu postanowiłem sobie wsadzić ten plik z ustawieniem. Dobra, ale to jest nieistotne teraz. Więc tak wygląda oczywiście element, znaczy część elementu, bo mam tak zaznaczony obszar do nagrywania. Dopóki ten film się zapisuje, to wtedy wszystkie cutscenki w Kangurku Kao działają i się nie opóźniają. Dlatego warto, tylko jest niestety też drugie dno tego. Gdy już prawie dojdzie ten pasek do końca, to wtedy już nie da się, wtedy często zdarzają się przycięcia wtedy się często zdarzają w grze. Znaczy, może nie w grze, ale podczas nagrywania, więc to też ma swoje wady. Na szczęście już w Kangurku Kao rundzie drugiej nie będę musiał tego stosować. Oczywiście, gdy już skończę nagrywanie gry, to oczywiście anuluję to sobie i nie zapisuję tego. Zapisałem tylko pierwszy raz, kiedy potrzebowałem wstęp do Kangurka Kao 1. Znaczy do Kangurka Kao 2. No i po prostu anuluję, niestety słabszy już komputer, więc nieco dłużej muszę poczekać i gotowe. I to po prostu zamykam. No i gotowe. I tak wyglądała praca zakulisowa. No. Musiałem to przed każdym odcinkiem włączyć, jeśli chciałem dobrej jakości oddane dubbingi do cutscenek. A było ich sporo podczas gry. No wiadomo, przycięcia też pewnie się zdarzały, bo to wiadomo jak to działa, mam nadzieję, że za dużo ich nie było. Jeśli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o pozytywnej ocenie pod filmem i pod każdym innym, ponieważ to już jest końcówka, to już jest koniec Kangurka Kao rundy drugiej. Następna gra, jaka będzie z tej serii, oczywiście Sztuki Walki Kangurka Kao, no to będzie raczej jeszcze trzecia część, czyli oczywiście Kangurek Kao Tajemnica Wulkanu.
Oczywiście nie od razu i na pewno nie później niż Kangurek Kao runda druga. Chociaż nie wiadomo, zależy, jak to będzie wyglądać. Nie dopatrzyłem się żadnych błędów technicznych ani żadnych problemów z nagrywaniem, aczkolwiek teraz nie mam pewności. Tu już nie było żadnych problemów technicznych, więc myślę, że powinienem bez problemu zacząć tę grę. Oczywiście wiadomo, w następne wakacje to nie jest tak, że ja będę po prostu cały czas to nagrywał. W tym czasie będą inne serie na kanale. Jeszcze tylko muszę zrobić oczywiście zwiastun do tych ostatnich odcinków z Kangurka Kao rundy drugiej. No bo tam kawałek coś tam i sporo pomontować ten odcinek, ponieważ mam tam kilka pomysłów, jeśli chodzi o wstęp do tego odcinka. Prawdopodobnie też zakończenie. Będąc schwytany po raz drugi przez kłusownika Huntera, tym razem na jego statku Kao mógł liczyć jedynie na cud. Na szczęście tuż po odpaleniu się fazy pierwszej przy niesamowitych rękawicach w oddali dostrzegł go Kicker, pradziadek K. Zdawał się rozpoznać niesamowite rękawice i element pierwszej fazy. Zdał sobie sprawę, że zabezpieczenie skutkiem próby zniszczenia niesamowitych rękawic przed Erim było odpowiednie, ale nie spodziewał się, że Kao prawnuk Kickera stanie się w ich posiadaniu. Niesamowite rękawice po próbie zniszczenia ich przez Kickera gdzieś przepadły i zaczął się cichy czas odliczający do odpalenia się pierwszej fazy. Udoskonalone umiejętności raczej nie potrwały długo. Otóż gdy Kao dowiedział się, że wyłączenie detonatora od niesamowitych rękawic może wyłączyć tylko jeden z nielicznych, który właśnie opanował ponad 20 sztuk walki, dało mu to okazję na wyłączenie tejże właśnie detonacji. Niestety kosztem wyłączenia trybu detonacji była utrata niesamowitych udoskonaleń umiejętności. Niesamowite rękawice okazało się, że miały zbyt dużą moc, przez co młodszy Optus ukrył je, aby uniknąć zagłady ludzkości i zwierząt. Eri został więc skazany na banicję w Australii z powodu próby wykradnięcia niesamowitych rękawic z kryjówki Optusa. Kilka lat później syn Optusa, Kicker, postanowił znaleźć te rękawice, o których opowiadał mu ojciec, i znalazł. Całą moc, jaką posiadł, otworzyła mu drogę do sztuk walki. Po opanowaniu wszystkich sztuk walki, pojmując, że pomimo wielkiej mocy i siły, znajdują się przeciwnicy, którzy będą chcieli odebrać mu rękawice i wykorzystać w złym celu. Dlatego postanowił je zniszczyć, aby nie trafiły w niepowołane ręce. Ostatecznie rękawice trafiły w kangurzą część Australii.
Po tym jak Kao natknął się na rękawice, poznał on wiele sztuk walki, które przygotowały go na walkę ze złym kłusownikiem. Jakiś czas po udanej walce uszkodzenie w niesamowitych rękawicach wywołane przez Kickera zaczęło być coraz bardziej odczuwalne. Kao przekonał się o tym, gdy walczył po raz kolejny z powracającym kłusownikiem. Jednak faza pierwsza odpaliła się i uśpiła go tymczasowo gazem usypiającym, przez co Hunter był w niebo wzięty, ponieważ nie spodziewał się, że pomimo skomplikowanego planu to będzie takie proste. Zamknął go w klatce na swoim statku pod pokładem. Na statku Huntera Kao mógł liczyć jedynie na cud. Na szczęście tuż po odpaleniu się fazy pierwszej przy niesamowitych rękawicach w oddali dostrzegł go Kicker, pradziadek K. Zdawał się rozpoznać niesamowite rękawice i element pierwszej fazy. Zdał sobie sprawę, że skutkiem próby zniszczenia niesamowitych rękawic przed Erim było odpowiednie, ale nie spodziewał się, że Kao, prawnuk Kickera, stanie się ich posiadaczem. Kicker przypomniał sobie, że można wyłączyć tryb autozniszczenia przed aktywowaniem się fazy drugiej, destrukcji niesamowitych rękawic. Najpierw jednak trzeba było uratować K, aby on mógł uratować inne zwierzęta, na które, jak się okazało, znajomy kłusownik również ostrzył pazurki. W tym celu pradziadek K napisał telegram do papugi, jednego z przyjaciół K, aby go odnalazła i uwolniła. Sam Kicker postanowił się nie ujawniać, pisząc o tym w telegramie. Zarówno Kao, jak i Kicker przyjaźnili się z papugą, dlatego Kicker mógł napisać do papugi. Po uwolnieniu ze statku przez papugę, Kao nabywał i udoskonalał kolejne umiejętności oraz sztuki walki. Część z nich było wymaganych, aby móc wyłączyć tryb fazy drugiej przed zniszczeniem. Ten kłusownik zasłużył na decydujący cios w jego stronę. Po drodze do niego, poza walką z przeciwnikami oraz z minibossami, których przekupił Hunter, Kao również uwolnił sporo zwierząt schwytanych przez samego Huntera. Na drodze stanął jednak Bosman, strażnik w mrocznych dokach, który pilnował wstępu do portu. Jedyny sposób na dostanie się do portu to uiszczenie opłaty w wysokości 3000 dukatów. Z pomocą zwierząt i starego, dobrego przyjaciela Lotka, Kao osiągnął cel. Po dostaniu się na statek Kao uwolnił resztę zwierząt uwięzionych przez Huntera. Cały statek poszedł się kąpać. Dosłownie. Po uwolnieniu żółwia. Zanim Kao postanowił zmierzyć się z kłusownikiem, najpierw posiadł i poćwiczył kolejne sztuki walki, które mogły mieć wpływ na przechylenie szali zwycięstwa. W tym celu Kao ponownie przemierzył świat, aby przećwiczyć sztukę bumerangami nieograniczonego rzucania, aż nadszedł w końcu czas na decydujące starcie ze złym kłusownikiem.
Faza druga miała już się odpalić, lecz poza udoskonałymi umiejętnościami Kao, spełniając swoje marzenie fruwania z papugą, zdobył potężną moc zatrzymującą odliczanie do aktywowania się fazy drugiej i jednocześnie naprawieniem niesamowitych rękawic, co z kolei zmienia je lekko. Walka z nim była zawzięta. Kłusownik próbował uciec z Bosmanem, który czekał na niego w łódce, lecz tym razem Kao nie dał za wygraną. Jakiś czas po pokonaniu raz na zawsze kłusownika Huntera niesamowite rękawice uległy drobnej zmianie, a sztuki walki wszystkie osiągnęły maksymalny poziom umiejętności, za wyjątkiem dodatkowych udoskonaleń umiejętności, które zostały zużyte na naprawę niesamowitych rękawic. Kryształy również do tego się przyczyniły. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Na razie, cześć!